A my właśnie na spacerku, trochę przestało padać, więc wykorzystujemy ten moment, żeby się przejść. Baset przeszczęśliwy, Henio też. Henio uwielbia jeździć po kałużach. Uwielbiasz jeździć po kałużach, Henryk? I tęsknimy oczywiście za tatą. Radzio jeszcze cały czas w pracy. O, zobaczcie Baseta. Więc już tak odliczamy dni do tego, aż Radzio wróci. No ale chociaż wypogodziło się, więc o tyle fajnie, że można jeszcze się po południu przejść. Mam nadzieję, że wasza niedziela jest też bardzo spokojna i że odpoczywacie, bo od jutra zaczyna się bardzo intensywny tydzień, więc takie dni jak ten się na pewno mocno przydadzą.